Stanisław był człowiekiem ziemi. Jego życie wyznaczało słońce i trud w małej, odizolowanej chacie ukrytej w fałdach Bieszczad. Jego dni były proste, wypełnione prastarą pracą i ciszą, którą przerywał jedynie wiatr szumiący w koronach starych buków. Znał każdy kamień na swojej ziemi, każde drzewo i ścieżkę wydeptaną przez jelenie. Jego dłonie, twarde i spękane jak kora dębu, świadczyły o latach pracy w polu, o więzi z glebą, która go karmiła i której służył. Był częścią tego krajobrazu, równie stałym i przewidywalnym jak zmieniające się pory roku. W jego świecie nie było miejsca na niespodzianki. Każdy wschód słońca zapowiadał kolejny dzień zmagania się z ziemią, a każdy zachód przynosił zasłużony odpoczynek i spokój. Niedaleko jego pola pszenicy, na skraju niewielkiego zagajnika, znajdowała się stara studnia. Nie była to jednak zwykła studnia, z której czerpano wodę dla bydła czy do domowych potrzeb. Tę od wieków pieczętowała ciężka, kamienna płyta, tak zrośnięta z otoczeniem, że niemal stała się częścią ziemi. Gęsty, zielony mech pokrywał je powierzchnię, a tajemnicze znaki, ledwo widoczne pod warstwą porostów, wyryte zostały przez ręce dawno zapomnianych przodków. Nikt z żyjących nie pamiętał, by kiedykolwiek czerpano z niej wodę. Studnia była milczącym pomnikiem przeszłości, miejscem, które omijano szerokim łukiem, jakby niewidzialna siła trzymała ludzi na dystans. Jej obecność była stałym, cichym ostrzeżeniem, którego znaczenie powoli zanikało w pamięci pokoleń. Starsi ludzie we wsi, gdy tylko zapadał zmrok i rozmowy schodziły na mroczniejsze tematy, opowiadali o niej szeptem. Twierdzili, że to miejsce przeklęte, naznaczone złem tak starym, że ludzka pamięć ledwo je ogarnia. Snuli opowieści o potężnej wiedźmie, która wieki temu zawarła pakt z ciemnością, by uwięzić w głębinach studni coś, czego imienia nie wolno było wymawiać na głos. Demona, który żywił się ludzką rozpaczą. Stanisław słuchał tych historii z pobłażliwym uśmiechem, traktując je jak bajki dla dzieci, którymi straszy się niegrzeczne pociechy. Uważał się za człowieka twardo stąpającego po ziemi, wolnego od zabobonów, które krępowały umysły jego sąsiadów. Dla niego kamień był tylko kamieniem, a strach był jedynie cieniem niewiedzy. Jednak tamtego roku susza paliła ziemię z bezlitosną siłą. Słońce, niegdyś dawca życia, stało się ognistym katem, który wysysał wilgoć z każdego źdźbła trawy.
Potok, który wił się niedaleko chaty Stanisława, zamienił się w suchą, popękaną bliznę na ciele ziemi. Jego zbiory, duma i podstawa egzystencji były marne i usychały na polach, zanim zdążyły dojrzeć. Spiżarnia, zwykle pełna zapasów na zimę, świeciła pustkami. W sercu Stanisława z dnia na dzień zaczęła kiełkować desperacja. Trujące ziarno, które powoli, lecz nieuchronnie zmieniało się w gorzkie ziele chciwości. Patrzył na swoją umierającą ziemię i czuł, jak w jego duszę rodzi się gotowość do zrobienia wszystkiego, by ją ocalić. Jego myśli coraz częściej krążyły wokół zapieczętowanej studni. Rozum podpowiadał mu, że jeśli woda stała tam nietknięta przez stulecia, musiało być jej pod dostatkiem, czysta, zimna woda ukryta głęboko pod ziemią. A może nawet cudowna, jak szeptały te najbardziej zakazane, najcichsze legendy. Woda, która mogła w jedną noc przywrócić życie jego polu, ocalić go przed głodem i nędzą. Ta myśl stała się obsesją, pokusą tak silną, że zagłuszała wszelkie inne głosy. Zarówno głos rozsądku, jak i ciche echo dawnych ostrzeżeń. Widział już oczami wyobraźni swoje złociste łany pszenicy, uginające się pod ciężarem ziarna, i to marzenie było warte każdego ryzyka. To była pycha, najstarszy z grzechów. Grzech tego, kto uważa się za mądrzejszego od pokoleń swoich przodków, kto gardzi ich mądrością i lękami, które pozwoliły im przetrwać. Stanisław podjął decyzję. Stare opowieści, strach w oczach sąsiadów, wyryte w kamieniu znaki, wszystko to stało dla niego nic nieznaczącego echem przeszłości. Jego potrzeba, jego palące pragnienie przetrwania było silniejsze niż każdy zabobon. Przekonał sam siebie, że to on jest panem swojego losu i tej ziemi, a nie jakieś dawno zmarłe wiedźmy czy demony zrodzone z ludzkiej wyobraźni. Nie będzie więźniem strachu. Jeśli pod tym kamieniem kryje się ratunek, on go zdobędzie, bez względu na cenę. Pewnej nocy, gdy księżyc wisiał na niebie blady i chory, rzucając upiorne srebrzyste światło na wyschniętą ziemię, Stanisław wziął ciężki, żelazny łom i ruszył w stronę studni. Nocna cisza była absolutna, przerywana jedynie chrzęstem jego butów na spękanej glebie. Stanął nad kamienną płytą, a jego serce biło mocno w rytm podekscytowania i bluźnierczej odwagi. Wsunął metalowy koniec łomu w szczelinę między kamieniem a ziemią i zaparzył się z całej siły.
Pierwszy zgrzyt metalu o skale rozdarł nocną ciszę jak krzyk. Dźwięk ten był nienaturalnie głośny, ostry i pełen zgrzytu, jakby sama ziemia protestowała przeciwko temu, co zamierzał zrobić. Plecy zgięły mu się od potwornego wysiłku, a pot spływał po jego czole, mieszając się z korzem. Walczył z kamieniem, który wydawał się trzymać ziemi z siłą przekraczającą jego wagę, jakby korzenie niewidzialnego zła wrastały głęboko w grunt. Z ostatnim, ciężkim stęknięciem, które wyrwało mu się z piersi, płyta wreszcie drgnęła z głuchym łoskotem. Z czarnej, ziejącej otchłani uniósł się lodowaty, zgniły powiew, który smachniał jak mokra ziemia z otwartego grobu i stary, zapomniany żal. Dreszcz przeszył go do szpiku kości, ale zignorował go, pijany swoim zwycięstwem. Wygrał. Nie wiedział jednak, że tej nocy, w samotności swojej chaty, usłyszy coś, co nie pochodziło z tego świata. Tej pierwszej nocy po powrocie do chaty Stanisław próbował zignorować to, co poczuł przy studni. Przekonywał sam siebie, że zimny powiew był jedynie efektem otwarcia dawno zamkniętej czeluści, a dziwny zapach to tylko stęchlizna uwięzionej wilgoci. Jednak gdy usiadł przy gasnącej świecy, usłyszał to ponownie. Delikatny, ledwo słyszalny szept, który zdawał się wślizgiwać przez szpary w ścianach, niesiony przez wiatr wiejący od strony pola. Brzmiał prawie jak szelest suchych liści, ale było w nim coś intencjonalnego, jakaś upiorna melodia, która jeżyła włosy na karku. Jego pies, stary i wierny Buras, skulił się pod stołem, warcząc cicho w stronę drzwi, z sierścią zjeżoną na grzbiecie. Zwierzęta czuły to pierwsze. Kolejnej nocy szept stał się odważniejszy, bardziej natarczywy. To już nie był bezosobowy szmer wiatru. To był głos, cienki i zniekształcony, jakby dochodził z ogromnej głębiny, z samego serca ziemi. Przeciągał sylaby jego imienia w sposób, który sprawiał, że krew stygła w żyłach. Sta, ni, sła, wie! Dźwięk ten pełzał po ścianach, odbijał się echem w pustce jego domu, a Stanisław siedział sparaliżowany, ściskając w dłoniach drewniany krzyżyk. Wraz z głosem pojawiły się cienie. W kącikach oczu dostrzegał smukłe, nienaturalnie szybkie kształty, które przemykały tuż za progiem widzenia, znikając, gdy tylko próbował na nie spojrzeć. Jego dom, niegdyś ostoja spokoju, zaczął przypominać pułapkę. Z upływem dni strach Stanisława zamienił się w osaczającą paranoję. Głos nie dochodził już z zewnątrz, teraz szeptał z najciemniejszych kątów jego własnej chaty.
Czasami słyszał go tuż za swoimi plecami, lodowaty powiew na karku towarzyszący niewyraźnym słowom obietnicy i gróźb. Innym razem dźwięk wydobywał się spod jego łóżka, cichy, drapiący chichot, który nie pozwalał mu zasnąć. Cienie, które widywał, stawały się coraz bardziej zdefiniowane. Przestały być tylko ulotnymi plamami. Teraz przybierały humanoidalne kształty, wysokie i wychudzone, stojące w progu, dopóki nie zapalił lampy, a wtedy rozpływały się jak dym. On już nie był sam w swoim domu. Próbował to sobie racjonalizować, wmawiał sobie, że to tylko zmęczenie, że susza i głód mączą mu w głowie. Może to wiatr w kominie wydawał te dziwne dźwięki, a cienie były jedynie grą migoczącego płomienia. Ale te wyjaśnienia rozpadały się w pył w obliczu wszechobecnego uczucia bycia obserwowanym. Czuł na sobie spojrzenie niewidzialnych oczu, ciężar uwagi, która go przygniatała, wysysała z niego siły i wolę. Najgorsza była izolacja. Te zjawiska działy się tylko wtedy, gdy był sam. Nikomu nie mógł tego udowodnić, przez co zaczął wątpić we własne zmysły. Był więźniem we własnym domu, a niewidzialny strażnik powoli zamykał wokół niego krąg. Nie mogąc dłużej znieść psychicznej tortury, z duszą na krawędzi obłędu, Stanisław podjął jedyną decyzję, jaka mu pozostała. O świcie, nie batkąc na zmęczenie, pobiegł do wsi, do małej, pochylonej chatki na jej samym skraju. Tam mieszkała babca Zofia, staruszka tak wiekowa, że jej skóra przypominała pomarszczony pergamin, a w jej oczach kryła się mądrość pokoleń. Zastukał do jej drzwi z siłą desperata, a gdy otworzyła, wpadł do środka, padając na kolana na drewnianej podłodze. Lokając, opowiedział jej wszystko. O suszy, która zrodziła w nim chciwość, o kamiennej płycie, którą poruszył swoją pychą i o szeptach, które teraz nawiedzały każdy jego oddech. Nie prosił o litości, lecz o zrozumienie. Staruszka słuchała w milczeniu, jej twarz nie wyrażała zdziwienia, ale tylko głęboki, starożytny smutek. Gdy Stanisław skończył, wzdechnęła ciężko, a dźwięk ten był jak szelest suchych liści na jesiennym wietrze. Jej głos, choć cichy i kruchy, niósł w sobie ciężar niepodważalnego autorytetu. Głupcze! Syknęła, a słowo to uderzyło go mocniej niż cios. Myślałeś, że jesteś mądrzejszy od tych, co żyli przed tobą?
To nie wodę uwolniłeś, uwolniłeś szept ze studni. Tam nie ma życia, jest tylko echo diabła, którego potężna wiedźma wieki temu uwięziła za cenę swojej duszy. A ty złamałeś pieczęcie, która chroniła nas wszystkich przed jego głodem. Wyjaśniła mu, że istota, którą obudziła, nie ma ciała z krwi i kości. Jest obecnością, cieniem i głosem, pasożytem, który żywi się ludzką desperacją, pychą i żądą. Nie może go skrzywdzić fizycznie, bo nie ma rąk, by go dotknąć. Jego bronią jest kuszenie, a polem bitwy jest dusza człowieka. Będzie drążył jego umysł, zatruwać myśli, obiecywać wszystko, czego jego serce pragnie, aż wreszcie złamany i oszukany sam otworzy jej drzwi. Szept nie włamuje się do duszy, on czeka na zaproszenie, a pycha, która kazała Stanisławowi otworzyć studnię, była pierwszym krokiem w stronę tej straszliwej gościny. On cię nie dotknie, kontynuowała babcia Zofia grobowym, monotonnym głosem, wpatrując w niego przenikliwie. Będzie do ciebie mówił głosem twoich najskrytszych pragnień, obejdzie deszcz dla twoich pól, złoto, by wypełnić twoją pustą spiżarnię, a nawet miłość, której nigdy nie zaznałeś. Będzie szeptał tak słodko i przekonująco, że zaczniesz wierzyć w jego kłamstwa. Skusi cię, aż sam, z własnej nieprzymuszonej woli, poprosisz go, by weszedł do twojego serca. A w momencie, gdy to zrobisz, gdy przyjmiesz jego dar, staniesz się jego naczyniem. Twoje ciało będzie chodzić po tej ziemi, ale w środku będziesz pusty, będziesz stracony na wieki. Stanisław czekał, aż nadejdzie noc nowiu. Ciemność, która zapadła nad Bieszczadami, była inna niż wszystkie dotąd. Gęsta, ciężka i nienaturalnie cicha. Nie było słychać cykania świerszczy, pohukiwania sowy, ani nawet szelestu liści na wietrze. Świat wstrzymał oddech, jakby w oczekiwaniu na bluźnierczy spektakl. Z sercem walącym w piersi jak kościelny dzwon na trwogę, Stanisław ruszył w stronę studni. W jednej dłoni ściskał gałązkę ruty, której gorzki zapach drażnił nozdrza, a w drugiej zmarznięty kawałek kutego żelaza, tak zimny, że aż parzył skórę. Każdy krok stawiany na spękanej ziemi był jak krok w głąb własnego grobu. Wiedział, że nie idzie walczyć, lecz odprawić rytuał, w którym jego dusza była stawką.
Gdy stanął nad czarną czeluścią, poczuł, jak z głębi unosi się powiew chłodu, który nie był zwykłym zimnem. Był to chłód pozbawiony życia, esencja pustki, która wysysała ciepło z jego ciała i odwagę z serca. Wtedy się zaczęło. Szept nie był już zniekształconym echem, lecz stał się głosem melodyjnym i uwodzicielskim, głosem, który znał każdą jego słabość. Obiecywał mu deszcz, który zamieni jego spalone pole w morze złotego zboża. Malował przed jego oczami obrazy pełnej spiżarni, worków za złotem i szacunku w oczach sąsiadów. Głos wnikał w jego umysł, odgrzebując dawno pogrzebaną chciwość, która kazała mu złamać pieczęć. Gdy obietnice bogactwa nie złamały jego woli, szept zmienił taktykę. Głos stał się nagle znajomy, łamiący serce w swoim smutku. Był to głos jego zmarłej matki, dokładnie taki, jakim go zapamiętał z dzieciństwa. Stasiu, synku mój, płakał głos z głębin. Po co ci ten trud? Po co ten ból? Chodź do mnie, tutaj jest spokój, nie ma suszy ani głodu. Czekam na ciebie, moje dziecko. Łzy napłynęły Stanisławowi do oczu, a jego dłoń trzymająca żelazo zadrżała. Wspomnienie matczynego ciepła, jej łagodnego dotyku było bronią potężniejszą niż jakikolwiek strach. Jego dusza zachwiała się, gotowa uwierzyć w to słodkie kłamstwo. Poczuł, jak jego ciało ogarnia dziwne, przyjemne odrętwienie. Nogi same chciały zrobić krok w stronę czarnej otchłani, by lepiej uciec od cierpienia i połączyć się z utraconą miłością. Iluzja była doskonała, utkana z jego najgłębszej tęsknoty i żalu. Szept otulał go jak ciepły koc, obiecując koniec samotności. Był na krawędzi, o włos od potępienia. Już otworzył usta, by odpowiedzieć na wołanie, by przyjąć zaproszenie i oddać swoją wolę. Właśnie w tym momencie, gdy jego obrona miała runąć, w jego umyśle rozbłysły ostatnim, desperackim światłem słowa starej Zofii, twarde i nieustępliwe jak kamień. Z ostatnim zrywem woli, pamiętając o przestrodze, Stanisław podniósł lewą dłoń do ust. Zacisnął zęby na małym palcu i ugryzł z całej siły. Ostry, przeszywający ból był jak uderzenie pioruna. Rozdarł mgłę iluzji i wyrwał go z hipnotycznego transu. Słodki głos matki w jednej chwili zmienił się w przeraźliwy, pełen nienawiści syk, nieludzki i starożytny.
Ciepło, które go otulało, zniknęło, zastąpione przez lodowaty chłód czystego zła. Teraz widział pułapkę wyraźnie. Szept, zdemaskowany i wściekły, nie próbował już kusić. Teraz chciał go jedynie zniszczyć. Z umysłem ostrym jak brzytwa, zakotwiczonym w bólu i rzeczywistości, Stanisław wykonał pierwszy krok rytuału. Zdecydowanym ruchem rzucił gałązkę ruty w ziejącą ciemność studni. Gdy tylko ziele dotknęło niewidocznej powierzchni zła, syk w głębi zmienił się w ogłuszający skowyt cierpienia i furii. Z czeluści buchnęła fala smrodu, mieszanina zgnilizny i rozpaczy, która niemal zwaliła go z nóg. Czuł, jak niewidzialna siła napiera na niego, próbując wepchnąć go do środka, ale on stał twardo, ściskając w dłoni ocalające go żelazo. Czuł jego zimno jako jedyną prawdę w tej oszalałej nocy. Nie tracąc ani chwili, rozpoczął ostatnią część obrzędu. Obrócił się wokół własnego osi, raz, mocno tupiąc nogą w ziemię. Z pogardą splunął w mrok. Zrobił to ponownie, a skowyt demona osiągnął jeszcze wyższą, bardziej bolesną dla uszu tonację. I wreszcie trzeci obrót, trzecie splunięcie, ostateczny akt odrzucenia, gest, który od wieków ludzkość stosowała, by okazać wzgardę siłom nieczystym. Nie była to walka na siłę, lecz na wiarę. Wiara w starą mądrość, w proste gesty, które niosły w sobie moc pokoleń, które wiedziały, że z pewnymi bytami się nie walczy, lecz jedynie je odrzuca. Gdy dokończył trzeci obrót, z głębi studni wydobył się krzyk. Nie był to już skowyt ani syk, ale rozdzierający lament czystej, udarownionej nienawiści, dźwięk tak straszliwy, że zdawał się rozrywać samą tkankę nocy. Uderzyła w niego potężna fala lodowatego powietrza, która zatrzęsła drzewami i uniosła tumany pyłu. Stanisław zgiął się w pół, ale nie upadł. Stał niewzruszony, chroniony przez ból, żelazo i pogardę. A potem, tak nagle jak się zaczęło, wszystko ucichło. Nastała cisza, prawdziwa, błogosławiona cisza, w której po raz pierwszy od wielu dni usłyszał bicie własnego serca i cichy szum wiatru, który powrócił na świat. Stanisław stał nieruchomo, drżący na całym ciele, a w ustach czuł metaliczny posmak krwi z przegryzionego palca. Nienaturalny chłód, który jeszcze przed chwilą mroził mu szpik w kościach, zniknął bez śladu, jakby poranne słońce, wciąż ukryte za horyzontem, wysłał przed sobą niewidzialną falę ciepła. Była to cisza pustki, ulgi, ale też ostateczności. Gdy pierwsze, nieśmiałe promienie wschodu rozlały się po niebie, malując je na kolor bladej nadziei, Stanisław poczuł, jak opuszcza go resztka sił. Przeżył.
To słowo odbijało się echem w jego wyczerpanym umyśle, ale nie niosło ze sobą triumfu. Było to jedynie stwierdzenie faktu, ciężkie i pozbawione radości, jak kamień, który właśnie wrócił na swoje miejsce. Przetrwał noc, lecz nie wyszedł z niej bez szwanku. Rana na palcu zagoiła się szybko, pozostawiając jedynie niewielką bliznę, ale prawdziwe piętno zostało odciśnięte na jego duszy. Jego oczy, niegdyś pełne prostej, chłopskiej pewności siebie, teraz nosiły w sobie cień, jakby na zawsze odbijała się w nich czeluść, w którą zajrzał. Poruszał się wolniej, ostrożniej, a jego śmiech, dawniej głośny i szczery, zniknął na zawsze, zastąpiony przez cichy, smutny uśmiech. Pycha, która pchnęła go do złamania prastarej pieczęci, została wypalona przez grozę tamtej nocy, a na jej miejscu wyrosła pokora. Była to jednak pokora zrodzona nie z mądrości, lecz z paraliżującego strachu przed tym, co czai się tuż pod cienką warstwą znanego nam świata. Życie powoli wracało do normy. Po kilku tygodniach wreszcie spadł deszcz, przynosząc ulgę spękanej ziemi. Pola Stanisława zazieleniły się na nowo, a strumień znów zaczął szemrać swoją dawną melodię. Jednak dla niego nic już nie było takie samo. Każdy szum wiatru w kominie, każdy szept liści na wietrze sprawiał, że jego serce zamierało na ułamek sekundy. Nauczył się żyć ze świadomością, że nie odniósł zwycięstwa. Jedynie ocalał. Wiedział, że szept nie został zniszczony, a jedynie odparty, zepchnięty z powrotem do swojego kamiennego więzienia. Czekał tam, w cierpliwej, wiecznej ciemności, aż znajdzie się kolejny człowiek, którego pycha i chciwość okażą się silniejsze niż mądrość przodków. A Stanisław modlił się każdej nocy, by nie był to nikt, kogo znał. Słuchajcie więc uważnie i zapamiętajcie lekcję, której Stanisław nauczył się kosztem swojej duszy. Bo historia szeptu ze studni nie jest bajką na dobranoc. Jest to przestroga wyryta w kamieniu i strachu. Pierwsza i najważniejsza zasada brzmi: nigdy nie otwierajcie tego, co wasi przodkowie z trudem zapieczętowali. Ich lęk nie był oznaką słabości, lecz mądrością zrodzoną z bolesnego doświadczenia. Każda zapomniana studnia, każda zawalona piwnica, każde miejsce, które omija się szeptem, ma swojego strażnika i swój powód.
Pycha, która każe wam wierzyć, że jesteście mądrzejsi od pokolenia, jest kluczem, który pasuje do najstarszych i najciemniejszych zamków. A niektóre drzwi, raz otwarte, nigdy już nie dadzą się zamknąć do końca. Druga zasada dotyczy natury wroga. Szept nie jest potworem z krwi i kości, którego można zabić mieczem czy siekierą. Jest echem, głodem, pustką, która karmi się pęknięciami w ludzkiej duszy. Jego największymi sprzymierzeńcami są chciwość i pycha. To one tworzą w sercu człowieka wyrwę, przez którą mrok może się wślizgnąć. Kiedy pragniesz czegoś tak mocno, że jesteś gotowy podeptać tradycję i świętość, tworzysz dla niego zaproszenie. On nie włamuje się siłą, on czeka cierpliwie, aż twoje własne żądze otworzą mu bramę. Pamiętajcie, że pole bitwy nie znajduje się na wyschniętej ziemi, lecz w waszych własnych myślach, w cichych zakamarkach waszych pragnień. Jeśli jednak przez głupotę lub nieszczęście staniecie kiedyś twarzą w twarz z takim szeptem, musicie znać trzecią zasadę – obrony. Przeciwko takiemu złu nie walczy się siłą, lecz wiarą i pogardą. Musicie zakotwiczyć się w świecie materialnym, w bólu, który jest prawdziwy i niezaprzeczalny, jak ugryzienie we własne ciało. Użyjcie tego, co od wieków odpycha cienie, czystego żelaza, które nie zna kłamstwa, i gorzkich ziół, jak ruta, których zapach jest wstrętny dla nieczystych bytów. A nade wszystko okażcie mu pogardę. Prosty ludzki gest splunięcia jest potężniejszy niż jakakolwiek modlitwa, bo pokazuje, że nie lękacie się go, nie szanujecie go i odrzucacie jego puste obietnice. To akt woli, który zamyka mu dostęp do waszej duszy. I wreszcie pamiętajcie, że historia Stanisława nie zakończyła się zwycięstwem. To było jedynie przetrwanie. Zło nie zostało zniszczone, a jedynie odepchnięte z powrotem do swojego kamiennego więzienia. Szept ze studni wciąż tam jest. Czeka. Jest cierpliwy jak kamień i wieczny jak ludzka chciwość. Słucha wiatru, nasłuchuje kroków na wyschniętej ziemi i czeka na kolejną duszę, która uzna, że stare opowieści to tylko zabobony. Jego głód nigdy nie gaśnie. Dlatego, gdy następnym razem usłyszycie w ciszy szept obiecujący wam spełnienie marzeń, zastanówcie się dobrze, jaką cenę jesteście gotowi zapłacić. Bo szept zawsze dotrzyma swojej części umowy, a jego zapłatą jest wiecznością w pustce.